Witam. Chciałem zdać relację z kontaktu z mocą nadprzyrodzoną. Bardzo miło było w banku. Może dlatego, że tam jest ochroniarz, który nosi wisiorek taki jak ja mam. I on się bardzo cieszy z tego wisiorka. <clears throat> Ja tam byłem i trochę zażartowałem, że mam maskę i umieściłem swoją siłą woli w dźwięki słowa takie, że maska powinna zakrywać twarz tak, żeby nie można było rozpoznać osoby. I tak żartowałem i ta moc nadprzyrodzona to y, podchwyciła i też żartowała. I później właśnie, kiedy wracałem z tego banku, y, sąsi- sąsiedzi byli tam z wnuczkiem i ten wnuczek przekazał mi słowo normalny i to była pochwała dla mnie. Dalej, dalej później były relacje takie, że ja oglądałem Mistrzostwa Polski w lekkiej atletyce w T V P Sport. I tam był wywiad z, z Sofią Enou, która jest w połowie Arabką, bo jej, jej ojciec jest Arabem, a matka Polką. I ona bardzo ładnie zaczęła mówić, miło to było oglądać i moc w jej słowa też umieściła mi y, y, pochwalne słówka. Później Aleksander Dzięciołowski, który z nią rozmawiał, y, przekazał, powiedział, że przekazuje głos, teraz będzie mówił Przemysław Babiarz i Sebastian Chmara i z trybuny ta, taki głosy moc ludzka wstawiła, że i Budda będzie przemawiał. I chodzi o to właśnie, że w lekkiej atletyce jest słowo lek i To jest też właśnie lek. I dochodzi jeszcze to, że właśnie w tym imieniu tego reportera, Aleksandra, jest też słowo lek. <clears throat> Jednak później, później <clears throat> ta wypowiedź tej Sofii Eno, która reprezentuje Polskę na osiemset metrów, ta wypowiedź trochę przyblakła i moc nie wstawiała też miłych słów w jej słowa skierowanych do mnie. No ale wczoraj, wczoraj sobota, dwudziestego szóstego czerwiec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, byłem na szczepieniu, drugim z kolei, i pojechałem do Skarżyska rowerem, no i żeby nabrać kondycji. Tam jest dziesięć kilometrów Suchedniowa. Zajechałem, było pochmurno i usiadłem w poczekalni, a tam była, było radio i leciała muzyka, piosenka, i w tej piosence moc umieściła słowa, że ja z tymi trucicielami nie powinienem rozmawiać. No bo właściwie to jeśli by ludzkość przyjęła ten wisiorek i zaczęła go badać, to właśnie nie musiałaby tak cierpieć jak teraz. <clears throat> No i ja wracałem właśnie rowerem i jakoś zdążyłem przed deszczem, bo później w Skarżysku był mąż mojej siostrzenicy i opowiadał, że mnie widział i mówił o tym, że później w Skarżysku był deszcz. I ja miałem to szczęście, że zdążyłem przed deszczem. Także wróciłem niezmoczony. No i później dam relację teraz. Było tak, że byłem w sklepie i tam były dwie dziewczyny, dwóch chłopaków, oni razem przyszli i w ich słowa moc zaczęła umieszczać słowa, yy, które się zaczęły od yy, nieprzyjemnych, ale później usłyszałem słowo młody I że mam zespół. Tak więc y, mam zespół, ale to, że są słowa, które mogą nas skłócać i mogą nas zjednać. Także zakładanie zespołu w takiej sytuacji, w, w których moc umieszcza raz wrogie słowa, raz mi miłe, w usta y, ca- całego zespołu, który będzie ze mną współpracował, no to by było nie, nie za bardzo możliwe do zrealizowania. Trzeba byłoby mieć gwarancję od mocy, że będzie umieszczać tylko słowa mi miłe. A te miłe słowa uzyska się tylko wtedy, gdy ta moc wisiorka na to pozwoli. Tak więc noście wisiorek i zapewnijcie sobie na pewno szczęście.